Dzień dobry, witajcie w dzisiejszym Słowie na dobry dzień. Dzisiaj chciałbym podzielić się z Wami jednym fragmentem Bożego Słowa, fragmentem, który zapisany jest w Ewangelii Jana w jedenastym rozdziale. Jest to dwudziesty piąty i dwudziesty szósty werset. Jest to fragment opisujący wskrzeszenie Łazarza i rozmowę Pana Jezusa z Martą. I Pan Jezus do Marty mówi takie słowa: Jam jest zmartwychwstanie i żywot. Kto wierzy we mnie, choćby i umarł, żyć będzie, a kto żyje i wierzy we mnie, nie umrze na wieki. Czy wierzysz w to? Zobaczcie, że Pan Jezus mówi tutaj do Marty bardzo ważną rzecz. On nie mówi, że zna zmartwychwstanie, że da zmartwychwstanie, że rozumie tajemnicę zmartwychwstania i życia, ale Pan Jezus do Marty mówi, że On jest zmartwychwstaniem i życiem. A więc to jedno zdanie zmienia wszystko. Kiedy znasz Jezusa, to znasz zmartwychwstanie i życie. Kiedy masz Jezusa w swoim sercu, to masz zmartwychwstanie i życie. Kiedy jesteś w Chrystusie Jezusie, to jesteś w zmartwychwstaniu i życiu. Pan Jezus rzuca tutaj wyzwanie Marcie, ale także i nam, abyśmy zaufali, że On jest źródłem życia wiecznego, że On jest tym, który jest zmartwychwstaniem i życiem. Dlatego dzisiaj warto zadać sobie pytanie, czy jestem w Chrystusie i czy żyję zmartwychwstaniem, które mam dzięki Jezusowi Chrystusowi. Bo w, w liście do Rzymian w szóstym rozdziale apostoł Paweł pisze, że tak jak w Chrystusie umieramy, tak w Chrystusie zmartwychwstajemy, a więc jesteśmy, mamy udział w zmartwychwstaniu Jezusa Chrystusa. Ale czy żyję tak na co dzień? Czy żyję zmartwychwstaniem, czy żyję ciągle w grobie? Czy twoje i moje życie chrześcijańskie to jest życie człowieka wierzącego, żyjącego z Jezusem zmartwychwstałym? Czy ciągle żyjemy jeszcze w grobie? Czy ciągle żyjemy jeszcze y, starym życiem? Warto dzisiaj o tym pomyśleć, szczególnie kiedy kilka dni temu wspominaliśmy, dwa dni temu wspominaliśmy pamiątkę zmartwychwstania Pana Jezusa Chrystusa. Radości w Panu, pozdrawiam. Do usłyszenia jutro, jeżeli Pan Bóg pozwoli.